Odcinek dwudziesty szósty. Nowy rok, zdrowe zęby. Dlaczego plan leczenia to realna oszczędność? Lekarz medycyny, chirurg, stomatolog Roman Borczyk.
Jak rozpocząć nowy rok z nowymi zębami, żeby nie ponieść naraz dużych kosztów? Tutaj po pierwsze, po wykonaniu dokładnej diagnostyki można skupić się na tym, co trzeba zrobić w pierwszej kolejności, czyli są takie problemy, które należy rozwiązać z punktu widzenia medycznego. Myślę tutaj o zębach martwych, gdzie na zdjęciach są widoczne zmiany okołowierzchołkowe, które mogą stanowić zębopochodne ognisko zakażenia i zagrożenie dla całego zdrowia. No i to są zęby, którymi należało się zająć w pierwszej kolejności, zęby z rozległą próchnicą, gdzie grozi to tym, że zęby, które jeszcze są żywe, może będą niebawem martwe. Chodzi o oczyszczenie osadu i kamienia, dzięki czemu możemy zmniejszyć ilość bakterii w jamie ustnej o osiemdziesiąt procent. I to są takie rzeczy, które trzeba zrobić w pierwszej kolejności. Powinno być to powiązane z dokładną diagnostyką, badaniem rentgenowskim. I można sobie zaplanować leczenie. To jest coś, gdzie przygotowanie kilku planów leczenia pozwala spojrzeć w taki sposób optymalny, na planowy, na obciążenia finansowe. Jasne, że można to zrobić łatwiej jest, jak, jak ząb nie boli, okazuje się, że trzeba wydać pieniądze na to, żeby go leczyć. No to to jakby stanowi większy problem dla pacjenta, również dla mnie, bo to jest czasochłonne, nawet czasem nie chodzi o te pieniądze, no ale w sumie nic nie boli, to może po co to robić. Miałem sam taką sytuację, kiedy jeden z zębów, który w czasie studiów był leczony kanałowo nieprawidłowo, nie bolał mnie i miałem niewielką zmianę na zdjęciu rentgenowskim i okazało się, że ta mała zmiana była przyczyną tego, że dwadzieścia lat kaszlałem. Ja będąc lekarzem tego nie wiedziałem. Dopiero po dwudziestu latach, kiedy na jednym ze szkoleń u nas przeprowadzonych w klinice miałem przeleczone poprawnie kanały w tym zębie, nagle przestałem kaszleć. To było coś, co wiemy, że zęby mogą być przyczyną różnych dolegliwości, wszystkich chorób autoimmunologicznych, choroby Hashimoto, zmian skórnych, chorób nerek, serca.
To jest coś, co warto sprawdzić, ale można to rozłożyć na raty, zaczynając od największych problemów. Oczywiście, że dla każdego ważny jest aspekt estetyczny i tu musimy pamiętać o tym, że jeżeli chcemy mieć ładny uśmiech i zęby z przodu w dobrym stanie, żeby to było trwałe, to no, trzeba sprawdzić, co się dzieje z zębami z tyłu, bo one podlegają kilka razy większym obciążeniom niż przednie zęby, łatwiej się ścierają. Jeżeli tylne zęby są starte, to wtedy przednie są bardziej obciążone i może, może dojść do pęknięcia szkliwa, co też warto zdiagnozować w przednich zębach, bo to może świadczyć o przeciążeniu zgryzu. I druga rzecz to jest takie, no jeżeli mamy plan i okazuje się, że wszyscy zwykle mówią, że to leczenie jest drogie, no ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że górne i dolne zęby pracują w wilgotnym środowisku i kontaktują się półtorej miliona w ciągu, razy w ciągu roku, to, na, to wymaga to takich procedur, które są najbardziej zaawansowane z górnej półki, żeby to było trwałe. Czyli jeżeli chcemy, żeby tak jak możemy dać pięć lat gwarancji na wypełnienie dzięki technologiom, które stosujemy, no to ważne jest, żeby było to zrobione dobrze. No i czasami rzeczywiście to nie są koszty, które chcielibyśmy ponieść od razu, zwłaszcza że nic nas nie boli. W związku z tym warto pomyśleć o tym, żeby rozłożyć te płatności na raty, co, co też jest możliwe i zaplanować sobie. Czasami mamy pacjentów, którzy wiedzą, że jest jakaś duża procedura odbudowy zębów, założenie implantów, no, dojrzewają do tego czasami rok, czasami dwa, czasami trzy. I to jest coś, co jest również sensowne, więc warto wiedzieć, co mamy do zrobienia, żeby można sobie zaplanować albo mieć jakąś motywację, kiedy nagle nas zacznie ząb boleć. No wtedy na pewno to jest większa motywacja, żeby działać. Zacznijmy nowy rok z optymistycznymi planami, sprawdzeniem swoich zębów, dlatego że to jest coś, co wpływa na całe nasze zdrowie.